Gaz sześćdziesiąt dziewięć, krótkie omówienie i historia. Gaz sześćdziesiąt dziewięć, czyli radziecki samochód terenowy, był produkowany na początku w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dwa do tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt pięć w zakładach Gaza w Gorkim, a od pięćdziesiątego czwartego do siedemdziesiątego drugiego roku w zakładach Uaza w Uljanowsku. Dlatego często jest to też samochód nazywany uaz sześćdziesiąt dziewięć, co oczywiście jest zgodne z prawdą. Jest to następca Gaza sześćdziesiąt siedem, a jego następcą, to znaczy następcą Gaza sześćdziesiąt dziewięć, był równie dobrze znany uaz czterysta sześćdziesiąt dziewięć. Oczywiście był to samochód terenowy, głównie przeznaczony dla wojska. Dopiero z czasem te samochody trafiały również dla innych służb, a dopiero po wycofywaniu go, można powiedzieć, z tych jednostek, powoli trafiały one również niejako do cywila. Silnik był umieszczony z przodu i jest to nam bardzo dobrze znana jednostka M dwadzieścia, czyli pojemność dwa tysiące sto dwadzieścia centymetrów sześciennych i pięćdziesiąt pięć koni mechanicznych. Czyli silnik znany z Warszawy, z Nyski, z Żuka, ale występowały też wozy z silnikiem mocniejszym o pojemności dwa tysiące czterysta trzydzieści centymetrów sześciennych i były to gazy oznaczone jako gazy sześćdziesiąt dziewięć M oraz gazy sześćdziesiąt dziewięć A M, ponieważ należy zaznaczyć, że gaz był produkowany w niejako dwóch wersjach. W wersji zwykłej, czyli gaz sześćdziesiąt dziewięć, czyli wersja dwudrzwiowa, dwa miejsca z przodu i sześć miejsc z tyłu, na takich ławeczkach umieszczonych wzdłuż burt. I tutaj można było na przykład zamiast sześciu osób wozić około pół tony towaru. I tutaj wysiadali oni za pomocą tylniej opuszczanej klapy. Ale powstała też wersja czterodrzwiowa, pięciomiejscowa, oznaczona jako gaz sześćdziesiąt dziewięć A. I ta wersja oczywiście mieściła pięć osób. No, powiedziałem, pięciomiejscowa. Obie wersje miały odkryte nadwozia z takim dachem brezentowym i oczywiście te dachy dało się składać. Górną część drzwi też się dało składać, ramę z szybą też się dało złożyć do przodu i w ten sposób mieliśmy nadwozie, można powiedzieć, bardzo niskie, bardzo dobrze przystosowane na przykład do transportu lotniczego, co oczywiście też było ważne, gdy projektowano ten pojazd. Oczywiście wspomniany silnik to silnik pochodzący z osobowej Pobiedy i on był sprzęgnięty z trzybiegową skrzynią biegów.
Oraz oczywiście dwustopniową skrzynię rozdziału mocy, czyli po prostu reduktorem. I łącznie tych przełożeń do przodu było sześć. Chociaż wiem, że no nie do końca powinno się to tak, mm, można powiedzieć, przeliczać. Stale napędzane były koła tylnie. Przód był, napęd na przód był dołączany. Ten wspomniany silnik o pojemności dwóch i czterdziestu trzech setnych litra, on pochodził z tych najwcześniejszych modeli Wołgi M dwadzieścia jeden B i miał albo sześćdziesiąt dwa, albo sześćdziesiąt sześć koni mechanicznych. To wszystko w zależności od sprężania, bo występowały one w dwóch wariantach sprężania, sześć siedem i siedem dwa i oczywiście albo sześćdziesiąt dwa, albo sześćdziesiąt sześć koni mocy. Silnik to konstrukcja czterocylindrowa, rzędowa, benzynowa, czterosuwowa, dolnozaworowa, średnica cylindra osiemdziesiąt dwa milimetry, skok tłoka sto milimetrów. I osiągała ona pięćdziesiąt pięć koni mechanicznych przy trzech tysiącach sześciuset obrotów na minutę i sto dwadzieścia siedem niutonometrów przy tysiącu ośmiuset niutonometrów. Tutaj zasilanie oczywiście gaźnik, pompa paliwa, chłodzenie cieczą, instalacja elektryczna dwunastowoltowa. Sprzęgło było suche, jednotarczowe, mosty były sztywne. Układ hamulcowy był hydrauliczny, jednoobwodowy, no pamiętajmy, ile lat ma ta konstrukcja. Hamulce były bębnowe, a hamulec ręczny bębnowy na wał napędowy. Układ chłodzenia mieścił, mieści dwanaście litrów, układ smarowania pięć i pół litra oleju, układ hamulcowy pół litra płynu hamulcowego. Ładowność wynosiła sześćset pięćdziesiąt kilogramów, maksymalny ciężar przyczepy holowanej to osiemset kilogramów. Minimalny promień zawracania to sześć i pół metra, pokonywanie wzniesień to trzydzieści stopni z przyczepą do dwudziestu stopni, a kąt natarcia czterdzieści pięć stopni, kąt zejścia trzydzieści pięć stopni. Z marszu można było pokonywać brody o głębokości siedemdziesięciu centymetrów i oczywiście te samochody z tym mocniejszym silnikiem miały no, lepsze osiągi, chociaż te osiągi i tak były dosyć słabe, ponieważ prędkość maksymalna wynosiła około stu kilometrów na godzinę, ale oczywiście cel był inny, ten samochód miał być bardzo dobry w terenie. Długość to trzy metry osiemdziesiąt pięć centymetrów, szerokość sto siedemdziesiąt dwa centymetry. Jeśli chodzi o pojemność zbiornika paliwa, to tak, w wersji dwudrzwiowej, w tej zwykłej wersji, główny zbiornik paliwa mieścił czterdzieści osiem litrów, a zbiornik zapasowy dwadzieścia siedem litrów. W wersji czterodrzwiowej, czyli w tej wersji mieszczącej pięciu pasażerów, zbiornik paliwa miał sześćdziesiąt litrów. A to wszystko przy spalaniu około czternastu litrów na sto kilometrów, I tutaj należy zaznaczyć, że to spalanie czternastu litrów na sto kilometrów to takie spalanie w warunkach optymalnych. Jeśli oczywiście wjechało się w bardzo ciężki teren, dołączyło się przedni napęd i oczywiście użyło reduktora, pojazd był załadowany, to to spalanie no, dosyć mocno rosło, tak delikatnie to ujmując. I jeśli chodzi o reduktor, to ten bieg szosowy to było przełożenie jeden piętnaście, bieg terenowy dwa siedemdziesiąt osiem. I bieg terenowy mógł być tylko włączony, gdy był dołączony przedni napęd. Zawieszenie było proste, <laughs> czyli cztery resory piórowe, półeliptyczne, do tego cztery amortyzatory hydrauliczne, tłoczkowe. No ale oczywiście resor to jest resor, znamy to z niektórych naszych pojazdów. Jeśli chodzi o budowę, to ona była bardzo, bardzo prosta. Głównym elementem była rama z profili zamkniętych. Oczywiście dzięki temu ta sztywność konstrukcji była na odpowiednim poziomie. To właśnie do tej ramy, do tego elementu nośnego były mocowane takie elementy jak zawieszenie, silnik i reszta układu napędowego oraz karoseria. Ten silnik, tak jak mówiłem, nie był jakoś wyjątkowo mocny, jednak pięćdziesiąt pięć koni w niezbyt przeładowanym gaziku zapewnia wystarczającą moc, wystarczającą mobilność. Tak jak powiedziałem, kiedy był załadowany, kiedy ten pojazd trafił na cięższy teren, ta moc była, dos-, była niewystarczająca. Oczywiście różnice pomiędzy tym gazem, można powiedzieć sześćdziesiąt dziewięć, czyli ośmioosobową wersją z dwoma drzwiami i gazem A, czyli tą wersją pięcioosobową, różniły się nadwoziem, tymi wspomnianymi zbiornikami paliwa oraz tylnymi resorami. Masa własna wynosiła około tysiąc pięćset kilogramów, troszkę więcej. Prześwit na tym zwykłym, oryginalnym ogumieniu wynosił dwadzieścia jeden centymetrów. Gdy zakładało się to ogumienie większe, wtedy no, ten pojazd zyskiwał więcej, lepszy prześwit, a dopuszczalna masa całkowita to dwa tysiące sto trzydzieści pięć kilogramów. Ale należy zaznaczyć, że jednak ta, ta dopuszczalna ładowność bardzo często była przekraczana i na przykład półtonowa ładowność oznaczała, że niekiedy robiło się z tego półtora tony ładowności. Więc sprzęt w bardzo, bardzo trudnych warunkach. Oczywiście istniało więcej niejako wersji. Dostosowywano te wersje do oczywiście potrzeb. Istniały modyfikacje takie, które polegały na tym, że tworzono zamknięte nadwozie, na przykład dla milicji.
Oczywiście może wróćmy do nazwy, ponieważ u nas często nazywany był gazikiem. No można powiedzieć, wszystkie te uazy były nazywane gazikami. W Rosji nazywano je kozioł, więc nazewnictwo było dosyć różne. U nas po prostu gaz sześćdziesiąt dziewięć i ogólnie też inne pojazdy terenowe podobnie wyglądające były po prostu gazikami. Gdy mówiłem o tych wersjach zamkniętych, to ta wersja była oznaczona jako U A Z czterysta pięćdziesiąt w różnych wersjach i ona była produkowana seryjnie od pięćdziesiątego ósmego do sześćdziesiątego piątego roku i oczywiście no, różniła się po prostu nadwoziem. Była też wersja, no ale taka można powiedzieć nieduża, gdzie na podwoziu Gaza sześćdziesiąt dziewięć zamontowano karoserię osobowej Pobiedy M dwadzieścia. I to był ta, i to była taka Pobieda M siedemdziesiąt dwa, czy też gaz M siedemdziesiąt dwa. Można powiedzieć, że konstrukcja była prosta, no ale inne konstrukcje pochodzące z tamtej epoki również były zbliżone, jeśli chodzi o prostotę. Tutaj największą wadą tego typu konstrukcji oczywiście była jakość. Jakość, która mocno wpływała na trwałość. W niektórych przypadkach pojazdy te były dosyć awaryjne, co się trafiło. I oczywiście ta jakość niestety powodowała, że część z tych samochodów miała duże, duże problemy z trwałością i awaryjnością. Nie wiemy do końca, ile samochodów, ile gazów sześćdziesiąt dziewięć i pokrewnych wyprodukowano, ponieważ takie pewne dane nie istnieją. Minimum to sześćset, siedemset tysięcy sztuk. Niektórzy wręcz mówią, że zbudowano ich prawie milion sztuk. Tutaj musimy pamiętać, że były produkowane w państwie, które dosyć luźno podchodziło do informowania ludzi o tym, co robi, delikatnie to ujmując. I oczywiście nie wiemy do końca, ile tych pojazdów zostało wyprodukowanych. Wiemy, że w siedemdziesiątym drugim roku gaz sześćdziesiąt dziewięć został zastąpiony tą nową terenówką, czyli uazem czterysta sześćdziesiąt dziewięć, o której wspominałem. Gdzie nie wszystkie egzemplarze były użytkowane tam, gdzie były wyprodukowane. Tutaj bardzo duża część tych pojazdów trafiała do państw zagranicznych. Oczywiście no, byliśmy związani z tym państwem bardzo mocno i między innymi w naszym wojsku gazy sześćdziesiąt dziewięć służyły bardzo szeroko, ale nie tylko w naszym. Można powiedzieć, że po tej stronie kurtyny te gaziki były użytkowane bardzo, bardzo szeroko. Oczywiście te gazy nie trafiały tylko do wojska, służyły one również w milicji obywatelskiej i w tych innych, można powiedzieć, instytucjach państwowych.
Oczywiście były wykorzystywane u nas do lat osiemdziesiątych, może nawet do lat dziewięćdziesiątych. Z czasem zaczęły trafiać do cywila, tak jak powiedziałem, i te pojazdy były niejako jedyną możliwością, żeby mieć taką terenówkę z prawdziwego zdarzenia. Ponieważ jeśli chodzi o te możliwości terenowe, one były na dosyć dobrym poziomie. Napęd na cztery koła, dobry prześwit, reduktor, więc ten pojazd mógł sobie całkiem dobrze radzić w terenie. Oczywiście nie jest to pojazd, który byłby najlepszym pojazdem terenowym na świecie, jednak z braku laku dobry gazik. Więc gaz sześćdziesiąt dziewięć spełniał swoją rolę. Przewoził ludzi i ładunki z punktu A do punktu B, miał w miarę dobre właściwości terenowe, trwałość też była na zadowalającym poziomie oraz oczywiście no, nie było wyboru, to był pojazd, który poza tą jakością spełniał swoją rolę. Tutaj musimy zaznaczyć, że jednak no, nie do końca była szansa, żeby ta jakość była zachowana. Wiemy, jakie ówcześnie panowały warunki i jak podchodzono do tych parametrów związanych z jakością. Dzięki dużej powszechności, dzięki temu, że jednak był to pojazd, który spełniał te podstawowe zadania, jakie mu powierzano, był to pojazd no, wystarczająco dobry. I oczywiście jego następca był lepszy, chociaż z jakością dalej były problemy, to jednak należy pamiętać, że gaz sześćdziesiąt dziewięć również u nas przez wiele lat, czy to służył w wojsku, czy to w milicji, ale później też znalazł miejsce również w cywili. Niestety obecnie tych gazów sześćdziesiąt dziewięć nie ma zbyt dużo, jednak w większości padły ofiarą tego, że zaczęły pojawiać się inne, lepsze, trwalsze terenówki o większych możliwościach, z lepszą dostępnością części, ale nadal spotykamy te gaziki, chociaż już obecnie jako pojazdy zabytkowe. Więc bardzo fajny pojazd. Oczywiście ktoś, kto się nim przejedzie i przejedzie się taką bardziej współczesną, lepszą terenówką, troszkę zszokowany, ale jednak przewiezie nas przez w miarę trudny teren. Też mu się uda przejechać, więc główne zadanie, jakie mu było powierzane, spełnia. Na dzisiaj dziękuję i zapraszam ponownie.